Czasami są takie intencje na mszę świętą za zmarłych, za których nikt się nie modli.
Nikt, tak.
To jest taka w sumie, wydawałoby się, bardzo fajna intencja, bo przecież jeżeli za kogoś się nikt nie modli, no to ta jedna osoba przynajmniej pomyślała i jest msza święta.
No ale to już, to już wtedy, jak się już za tą osobę pomodli, to nie ma tych osób, za których nikt się nie modli.
<laughs> No, jak to jest? Pokój i dobro.
Pokój, dobro.
Słuchajcie, no właściwie ten odcinek można by już zakończyć i powiedzieć, że nie ma takich zmarłych, za których nikt się nie modli.
Bo zawsze jest ktoś, kto się modli za tych, za których nikt się nie modli. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, no, um, z jednej strony ta wrażliwość jest um, godna pochwały, prawda, że, że, że ktoś zwraca uwagę na to, że przecież może ktoś nie ma już rodziny, czy, czy ktoś był zapomniany. No, chodzi nam o to, że, że są jacyś zmarli, byśmy powiedzieli, na marginesie. No i teraz
Ale to czasami na marginesie, ale też czasami to są różnego rodzaju ofiary kataklizmów czy wojen, prawda, które są bezimienne ofiary, ktoś zaginął, nie wiadomo gdzie.
tak.
No i no są takie anonimowe, czy nawet groby, prawda, czy, czy tak.
No i tu, no i tu, no i tu widzimy, pokazuje się pewna miłość, prawda, że, że
I to pięknie, że są osoby, które mają tę wrażliwość. No.
tak, że chcemy, że chcemy się pomodlić za tych zmarłych, za których nikt się nie modli, ale słuchajcie, takich zmarłych nie ma.
No.
E, <laughs> tak,
Znaczy może są, są tacy zmarli, za których może nikt się nie modli z imienia, czyli nie modlę się za zmarłego ja z imienia, prawda?
albo za których się mało ktoś modli. Nie? No.
No.
Dlaczego tutaj jesteśmy tacy przekonani o tym, że nie ma takich zmarłych? Skąd ta pewność, że nie ma takich zmarłych, za których nikt się nie modli?
Tak, bo my jako kapłani w czasie, każde, w, cza, w czasie każdej mszy świętej modlimy się, to tutaj by trzeba było wziąć y, y, formularze mszy świętej, trzeba byłoby wziąć modlitwy eucharystyczne i w każdej jest wezwanie za wiernych zmarłych, za wszystkich wiernych zmarłych, za tych, którzy odeszli w znaku wiary, tak, tu, tak, za tych, których wiarę jedynie Ty znałeś, nie?
O... Modlimy się za wszystkich zmarłych. Z tego świata i, i odpoczywają w pokoju. Ale
To, y,
to w ogóle w każdej mszy świętej jest modlitwa za zmarłych i jeszcze jest modlitwa za zmarłych, którzy wierzyli w Boga, i za zmarłych, którzy w ogóle być może go nie, go nie rozpoznali na przykład. Nie? To jeszcze, to jeszcze, to jeszcze nawet tak jest. Nie?
tak.
Czyli my możemy powiedzieć, że, że autentycznie podczas każdej, podczas każdej Eucharystii modlimy się za wszystkich zmarłych.
Autentycznie.
I zobaczcie, jakie to jest mądre w Kościele i na liturgii, że właśnie liturgia eucharystyczna, która ma taką siłę oddziaływania, jest to najświętsza ofiara, można powiedzieć, że no naj, modlitwa o najszerszym spektrum działania, najbardziej intensywnym, po prostu już bardziej nie można się modlić niż najświętsza, niż najświętszą ofiarą. Nie wiem, to tak.
Tak, ale to, to...
I, i właśnie, przepraszam, i właśnie w tej, i właśnie w tej modlitwie jest, jest zawarta modlitwa również za wszystkich zmarłych.
Słucham. Tak, bo Eucharystia obejmuje cały Kościół.
I ten Kościół pielgrzymujący tutaj na ziemi, a więc my modlimy się w naszych sprawach, w naszych potrzebach, w naszych intencjach o zdrowie, o pomyślność, o, o, o zbawienie, takie też w wymiarze takim doczesnym, prawda, żeby to się powiodło, tam się powiodło, żeby zdrowie wróciło. Ogarnięty jest Kościół, który jest Kościołem oczyszczającym się, a więc właśnie ci, ci wszyscy, którzy są w czyśćcu, którzy jeszcze pokutują, mówiąc to obrazowo, e, którzy, którzy no właśnie czekają na to, by wejść do tego Kościoła triumfującego, gdzie są e, wszyscy święci, gdzie są aniołowie, archaniołowie, gdzie jest Matka Najświętsza e, i nawet niektórych świętych w czasie, w czasie mszy świętej też wymieniamy z imienia, jak chociażby Matkę Najświętszą, czy świętego Józefa Oblubieńca, czy patrona dnia.
Czy patrona dnia, czy jakiegoś zgromadzenia.
Tak. Więc zobaczcie, że msza święta obejmuje wszystkich, którzy w jakikolwiek sposób przynależą, przynależą do Chrystusa. Wszystkich, za których Chrystus przelał swoją krew i którzy, jak to mówi jedna z modlitw eucharystycznych, w znaku wiary odeszli z tego świata, których wiarę jedynie Bóg znał. Nam nie oceniać, nie? Czy ten, kto popełnił samobójstwo, czy ten, kto, kto żył gdzieś tam w dalekim, w dalekim lesie, prawda, amazońskim, który, gdzie nigdy misjonarz nie dotarł. Nie nam oceniać ich wiarę, który, wiarę, których Ty znałeś, Panie Boże. Nie za nich, się, za nich wszystkich się modlimy. O wieczne zbawienie, o wieczne szczęście.
No. <laughs> Pięknego czasu przeżywania y, oktawy uroczystości Wszystkich Świętych.
Odpusty, pamiętajcie o odpustach, bo to jest też taka, takie, taki piękny dar, który możemy naszym zmarłym ofiarować.
No, to jest taki bilet do nieba. Złoty bilet, słuchajcie.
Tak.
Bardzo Wam dziękujemy za Waszą obecność, za wszystkie Wasze modlitwy, za wsparcie, za życzliwe słowa, za konstruktywną krytykę. Jeśli Wam się podobało, oczywiście dajcie lajka.
A jak wam się nie podobało, to dajcie lajka. <laughs>
<laughs> Tak jest. Kliknijcie dzwoneczek i tam sobie zaznaczcie, że chcecie widzieć wszystkie powiadomienia, żeby Wam nic nie uciekło. Dziękuję Wam za wsparcie również to materialne. Teraz będziemy konstruować, dzisiaj mam takie piękne okoliczności przyrody, ale będziemy budowali w Toruniu nowe studio.
Budowali.
No, no, urządzali, no tak, tak, no widzicie.
Ojciec ma fantazję.
Bo fantazja jest od tego. E, także za, za te pieniążki Wam dziękujemy. Mamy też swoje pomysły, ale to jak już będziemy w studiu, Wam kiedyś zdradzimy. Chcielibyśmy... A, ja zdradzę teraz. Czy nie zdradzę?
Nie, bo, bo mamy dużo pomysłów, o których, o których, które gdybyśmy zdradzili, to by się okazało, że po prostu doba jest za krótka, tydzień jest za krótki i miesiąc jest za krótki, żeby to wszystko, co tam w głowie siedzi, zrealizować.
Ale, ale chcemy Wam przybliżyć świętego Franciszka i dlatego zapraszamy Was na nasze spotkanie na żywo.
A tak.
Sprawdzajcie terminy, dostępność, szczegóły na stronie f b s kropka franciszkanie kropka net, f b s franciszkanie kropka net i tam wszystko będziecie wiedzieć. I mamy nadzieję, że kiedyś Wam przybliżymy też również tak bezsloganowo trochę świętego Franciszka, może nawet jego miejsca. Zobaczymy, jak nam, jak Pan Bóg pozwoli.
Co Pan Bóg na to właśnie.
No. <laughs> Póki dobry.
Pokój, dobro.